Czy da się zamieszkać w samym sercu miasta, mając piękne widoki za oknem i prywatność pod nosem? Otóż tak, zobaczcie sami. Oglądam mieszkanie zlokalizowane przy ulicy 1 Maja 83 w Śródmieściu Opola. To zaledwie 700 metrów od centrum przesiadkowego i dworca PKP. Kamienica jest nowoczesna i została wbudowana w 2023 roku. To mieszkanie będzie idealne dla pary lub rodziny z dziećmi. Mamy tu niespełna 60 metrów kwadratowych, trzy pokoje, w tym salon połączony z kuchnią, czwarte piętro i winda. To same udogodnienia. Jasne wnętrze daje wiele możliwości aranżacyjnych. Mieszkanie zostało przygotowane do sprzedaży w taki sposób, aby każdy mógł dostosować je do własnego gustu. Dlatego kuchnia i łazienka jest do własnej interpretacji. A teraz prawdziwy sztos. Na dachu znajduje się taras widokowy z widokiem na miasto. A jakie ukryte zalety ma jeszcze ta nieruchomość?
Po pierwsze, panele fotowoltaiczne na dachu, które ograniczają zużycie prądu przez wspólnotę i zmniejszają rachunki za czynsz. Po drugie, darmowe parkowanie mimo bliskości centrum miasta. Przy budynku znajdują się liczne miejsca postojowe. Ale także, to po trzecie, możliwość zakupienia parkingu podziemnego z ładowaniem samochodów elektrycznych. Po czwarte, z mieszkania wychodzimy na przestronny i słoneczny balkon skierowany na południe.
Jedno jest pewne, tak wyjątkowych miejsc w centrum Opola jest naprawdę niewiele.